I M D I Urząd do Spraw Integracji i Wielokulturowości. Adres strony internetowej to w w w kropka i m d i kropka n o. Adres e-mail to post małpa i m d i kropka n o. Telefon dwadzieścia cztery szesnaście osiemdziesiąt osiem zero zero. Fax dwadzieścia cztery szesnaście osiemdziesiąt osiem zero jeden. Urząd do Spraw Integracji i Wielokulturowości przyczynia się do praktycznego zastosowania polityki i poszerzania wiedzy na temat wielokulturowości i integracji w Norwegii. Jego rolą jest zapewnienie bezpieczeństwa i osiedlanie uchodźców, przydzielanie imigrantów do pracy i nauki, niwelowanie zjawiska fikcyjnych małżeństw. Urząd pomaga nawiązać dialog między rodowitymi Norwegami a mniejszościami etnicznymi. I M D I jest podporządkowane Ministerstwu do Spraw Dzieci, Równouprawnienia i Integracji, Barne, likestilling og inkluderingsdepartementet. Ściśle współdziała także z organizacjami i grupami imigranckimi, prywatnymi instytucjami, gminami i innymi urzędami. Urząd posiada system dotacji, które rozdysponowuje pomiędzy różnymi organizacjami użytku publicznego związanymi z integracją i wielokulturowością. Biura I M D I znajdują się w Oslo, Narvik, Bergen, Trondheim, Kristiansand oraz Gjøvik.